Ja słyszałem, jak to podkładasz, już byłem w ciebie wcelowany. Wiedziałem, że, że, że tam wychodzisz, strzelałem. No dostałeś z jakiś kurwa pięć kul. I chuj, nic. To jest popierdolona ta gra i to kurwa równo, nie? Ciebie się kurwa zabić nie da normalnie.
Wykończenie mu zrób.
Ale zajebał go warier.
Wyleciał na dwór?
No. Hangar go powstrzymał. <laughs>
Ja.
Nie wiem, dlaczego tak daleko nie tego, bo na filmikach niektóre widziałem, że lecą w chuj daleko, nie? Zwłaszcza na tym.
Na drugą mapę już na następny mecz.
Na deathmatchu. Znaczy nie na deathmatchu, tylko na tym, na Warzone.
To zależy od mapy.
Może. A ty kurwa. Jak się skampił. <laughs>
A skampił się kurwa.
Kurwa, ta.
Obronił go tutaj na tym. Na górze. Wiem.
<laughs>
<laughs> Tak by ci nie dał, tak by ci nie dał zrobić tego.
Ja chciał, ja chciał małego boksera na później.
<laughs>
Dobra, musimy <laughs> pierw Estiego wykończyć.
<laughs> Idziesz?
Tak.
<laughs>
Paweł jest kurwa nie do zabicia.
<laughs> Już zielony mały bokser ma rękawice.
O. <laughs>
Za fiuty.
On się jeszcze nastawia.
Będę jutro jakoś musiał do tego, bo pierwszy raz będę tak łączył.
Misiek już kurwa nie zaśnie więcej.
<laughs>
Na
Nie ma tu miejsca na błędy.
Albo wyjdzie z gry, jak będzie zasypiał. Pozostawia swoją, kurwa, postać do dyspozycji, jebany.
To ja.
Czekaj, idę zobaczyć chociaż. Dokąd doleci.
Nie doleci daleko. Zajebie o barierkę.
Bo nie spierdol tego. O kurwa, zajebał w barierki.
<laughs> No.
Ja pierdolę.
Dobra, jeszcze jeden bez Ryśka.
No jak bez Ryśka?
Jak bez ryzyka? Mm.
<laughs> No nie, on jest obowiązkowy. No dobra.
Oj chuj, Rysiek leci.
A jeśli idziesz?
Mhm.
Dawaj.
Idę poglądać.
No to chodź, ty sobie zrobisz, no.
Nie no, zrób mu.
No dawaj.
Zobaczymy, jak poleci w chuj.
Aj kurwa, zjebałem.
O kurwa.
O kurwa.
Za blisko podszedłem.
Ja pierdolę.
Za blisko podszedłem.
Biedny Rico.
<laughs>
No jak ty nie zginąłeś, to chuj, zapytam się.
Normalnie. Ej, kurwa. Ale ja inny wziąłem do... A, bo to teraz... Dobra.
Bo na prywacie masz.
Drugą, drugą frakcję mnie wybrało.
Potem w czarnej czapce. Kurwa, ani lekarstwo nie pomogło. <laughs> Ja zacząłem się uleczać w połowie strzela.
To mnie jaja bolały.
Oj, Rysiek biedny. Kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Po tylu czasach on będzie cały dzień żygał.
Z nitkami.
Kurwa, druga małpa.
Ja pierdolę. O, ale to jest.
A pierdolę. Paweł powinien z tamtej strony robić wykończenia, a tu w środku ten mały chujek.
To się zamienimy później.
Kurwa, drugi przyszedł, pierdolec ciapajek, ten by już dostał na tym dachu. O kurwa. Gdzie on poleciał? Wróci na następną rundę. Ja pierdolę.
Słabo coś. Ciężki łeb musi mieć.
Słabo, bo czasami jest tak, że wyleci gdzieś tam w pizdu za mapę.
Tak.
Ciężki łeb musi mieć.
No ja ostatnio żeśmy grali do mecza, to kurwa na tym, na tej śnieżnej z tymi pociągami.
Ja ci powiem, on jest piwa opity i go nie wystrzelisz tam.
<laughs> Go, gość, gościa, złap, gościa złapałem i tego. Ale kurwa. Gościa złapałem i poza tego, poza mapę wyleciał, nie w chuj. <laughs>
Ale mi czerwono, ja pierdolę ty.
Ja pierdolę, go nie widziałem, się z tą ścianą zlał, jebaniec.
<laughs>
O kurwa. A Rysiek nie chce sam zdobyć.
<laughs>
<laughs> On już po jak tyle dostał.
Już nie zdążę.
A, co jeszcze?
Reszta poległa.
Patrz, kurwa, już go widziałem na radarze, ale bieg za szybko.
Się od ściany odbił.
Rysiek serio lubi grać.
Ja pierdolę.
Rysiek, wstawaj.
On się będzie zastanawiał, czemu mnie wszystko rano boli. Po czemu dalej to idzie?
Do ośmiu, nie?
Nie wiem.
Aha, dobra.
Ano.
Czy do trzydziestu dwóch.
Nie.
<laughs>
Ale go wyjebało.
No.
Patrz, kurwa, przeżył.
Tu był, kurwa.
Jak to kurwa poszło? Prosto w łeb. Ja nie wiem, czemu ja przestaję strzelać wtedy.
To jest Call of Duty.
Aha. Ile to poszło w łeb, kurwa. U mnie poszło centralnie.
Dziękuję Państwu.